W dniu piętnastego sierpnia już po raz szesnasty odbył się Festiwal Sera w Dziećmorowicach. Dla smakoszy serów to prawdziwa uczta dla podniebienia. Festiwal jest już bardzo popularny i z roku na rok odwiedza go coraz więcej osób. W bieżącym roku imprezę odwiedziło około trzech tysięcy osób. Oprócz sera na festiwalu można było kupić między innymi swojski chleb, kiełbasy, miody, konfitury czy soki. Nie zabrakło także rękodzielników. Organizatorzy zadbali także o atrakcje dla najmłodszych, w tym trampoliny.
Panie wójcie, wspaniały dzień, chociaż bardzo gorący, mimo tego upału, dosłownie tłumy, dzisiaj tłumy odwiedziły Dziećmorowice, ściągają jeszcze większe tłumy, ponieważ za chwilę koncert pięknych i młodych. Naprawdę wszyscy czekamy. Wiem, że pan też jest wielkim fanem tego zespołu, o którym słyszymy, że jest naszym dobrem narodowym.
Tak? Dobrem narodowym, to nie wiedziałem. Oczywiście e, piękni i młodzi, ja e, e, troszeczkę się znam, to, to znaczy może inaczej. Trudno by było powiedzieć, że muzyki disco polo, nie wiem, nie znam, no trochę ogarniam, o może w ten sposób.
Nikt nie zna, ale każdy śpiewa.
Tak, każdy, tak, każdy się zarzeka, że, że nie zna, natomiast jak zagrają, każdy zanuci. Więc tak, piękni i młodzi za chwileczkę za nami, dobiega tak naprawdę szesnasty festiwal e, e, sera w Dziećmorowicach. Rozpoczynaliśmy gdzieś tam na e, boisku, w tej chwili w Karczmie Góralskiej. No dzisiaj pogoda dopisała, bym powiedział nawet za bardzo dopisała. Był taki moment, że nie szło tu wysiedzieć na ławeczkach, wszyscy się chowaliśmy. No ale w tej chwili już oczywiście jest lepiej, pogoda dopisała. Myślę, że mieszkańcy w tej chwili, ja przed chwileczką musiałem na chwileczkę wyjść, wiem, że mm, od Rusinowej do, do Dziećmorowic stoi kolejka samochodów. Wiem też, że z drugiej strony, od strony Świdnicy, od boiska, właśnie tam, gdzie był pierwszy fe-, festiwal, jest kolejka samochodów, które chcą tu wjechać.
Panie wójcie, skąd taka nieprawdopodobna popularność tej pańskiej imprezy? Skąd się to bierze?
Bo ona jest taka niezobowiązująca, taka normalna. Każdy może przyjść, może zrobić co chce, może pokosztować, bo przecież nie tylko sery są, bo przecież i, i rybkę dobrą można zjeść, pstrąga, można, e, e, jakiegoś grilla zjeść. Ona jest taka, no, no taka nasza, taka wiejska, taka otwarta dla wszystkich.
Za rok się tutaj spotkamy?
Tak, myślę, że, że za rok tutaj, ja już jak zapowiadałem, to mówiłem o nowej formule. Pracujemy nad nową formulą, formułą, przepraszam. Na pewno, na pewno zastanawiamy się, czy aby nie zrobić nie dwudniową. No taki mamy pomysł, bo jednak, jednak widzimy, no ten piętnasty jest trudny, szesnastego ludzie idą do pracy, w ogóle to jest generalnie w długim weekendzie. Rozmawiamy z właścicielem tego terenu, bo tak naprawdę jesteśmy troszeczkę zależni od właściciela obiektu i terenu.
Dyskusje są prowadzone, miejmy nadzieję, że w przyszłym roku na dwóch dniach dobrej zabawy wokoło dobrego jedzenia i dobrej muzyki się spotkamy.
Zatańcz ze mną baila, baila. Mała jesteś taka fajna, fajna. Twoje ruchy mała, o jak to na mnie działa. Ej. Zatańcz ze mną baila, baila. Mała jesteś taka fajna, fajna. Twoje ruchy mała, o jak to na mnie działa. Swag baby. Ta jedna chwila, gdzie tylko ty i ja, ej. Ta jedna chwila, gdzie wolniej płynie czas. Jak w Puerto Rico polecimy w las. Chcę teraz tylko ciebie, bo z tobą jest jak w niebie. Tak bardzo kusisz mała, o jak ty na mnie działasz.
Panie ministrze, wśród wszystkich znanych mi smakoszy największym, jeżeli chodzi o ser, jest pan poseł Gwóźdź. Pan plasuje się na drugim miejscu, także zaszczytnym. Która potrawa z sera najbardziej przypada panu do gustu?
Nie no, ja się nie mogę mierzyć z posłem Gwoździem, on jest bezkonkurencyjny, poza wszelką konkurencją. Natomiast ja rzeczywiście lubię sery. E, myślę, że moim faworytem jest e, smażony oscypek e, z żurawiną e, i rzeczywiście za to, za taki ser mógłbym e, przegryźć tchawicę komuś, <laughs> kto by mi go nie chciał dać.
Czyli rozumiem, że zostajecie państwo tutaj dzisiaj do samego końca, aż do pięknych i młodych. Też słyszałam dzisiaj, że to nasze dobro narodowe, piękni i młodzi.
No być może jest to nasze dobro narodowe, dzisiaj posłucham, więc będę mógł się odnieść do tej śmiałej tezy, ale bez wątpienia, mówiąc już zupełnie poważnie, poza kwestią smakowania różnych serów, ja cenię takie spotkania jako właśnie miejsce integracji lokalnej społeczności, miejsce, gdzie ludzie mogą się spotkać, porozmawiać, porozmawiać i pobawić.
Panie ministrze, nic innego pana tutaj nie zwabiło, jak zapach gotowanej serowej zupy przez pana wójta Walimia.
Szesnasty Festiwal Sera to rzeczywiście wielka atrakcja, już tradycja uświęcona przez wiele lat. Tak jak słyszeliśmy, wielu wystawienników, specjały kulinarne, sery własnej produkcji, także trzeba być, posmakować, porozmawiać z ludźmi. Tak tworzy się kultura lokalna, kultura regionalna, a dzisiaj też wyjątkowy dzień, Święto Wojska Polskiego, piękna pogoda, ludzie chcą w przyjaznej, miłej atmosferze spędzić czas, także jesteśmy razem z mieszkańcami Okręgu Wałbrzyskiego, rozmawiając o miłych i też ważnych sprawach.
Pani poseł, to pytanie, które za chwilę pani zadam, zadaje pani właściwie co rok od kilkunastu lat. To pani wymyśliła Festiwal Sera.
Razem z wójtem, razem z wójtem wymyśliliśmy Festiwal Sera piętnaście lat temu. Wójt y, y, gminy wtedy pracował, Adam Hausman pracował w moim biurze poselskim. I przyszli do nas hodowcy krów, a właściwie produ- i producenci mleka. I zastanawialiśmy się, co zrobić, żeby im pomóc. I mówimy tak, a może byśmy zrobili festiwal sera. I tak powstał festiwal sera wiele, wiele lat temu i bardzo się cieszymy, że on co roku jest większy, co roku więcej ludzi przychodzi, ale też więcej producentów sera. Sery w tym roku wyśmienite. Ja już zrobiłam duży zapas, który wiozę do Warszawy, do moich kolegów.
Ale wydała Pani już wszystkie pieniądze.
Wszystkie wydałam, wszystkie. Nawet wydałam ponadplanowo to, co zamierzałam. Moi koledzy jak się dowiedzieli, bo Państwo wiedzą, że jutro jest posiedzenie Sejmu, rozpoczyna się. I jak się dowiedzieli, że ja przyjadę bardzo późno, ponieważ muszę być na festiwalu sera, to mówili, poprosili mnie właściwie przywieźć przynajmniej kawałek, więc sporo kawałków im wiozę do
Ale na serze się nie skończyło, bo wiem także, że ogórki są zakupione.
ogórki, papryka, więc nie tylko ser, ale koło gospodyń wiejskich należy wspierać. Jest tutaj koło gospodyń wiejskich z gminy, także u nich kupiłam wszystkie słoiczki, a jest ich sporo.
Noc już późna, ale nam się nie chce spać. Każdy pije, każdy łapie dobry stan. Niezła wódka na parkiecie skilla da. To nie wygibasy, ale dobry dans. Do rana, a, a czysta leje się, a wokół pany te, co dają dziki dance. Do rana, a, a chcemy bawić się, nie liczę czasu, nie, która godzina jest. No, która? Jest godzina zero jeden zero jeden zero siedem i tak buja nas do rana, jak butelka rozlewana. Dzisiaj czuję się jak nie wiem, na te alko mam pragnienie, szota densa tańców mała, dzisiaj melanż jutro mała. Jest godzina zero jeden zero jeden zero siedem i tak buja nas do rana, jak butelka rozlewana. Dzisiaj czuję się jak nie wiem, na te alko mam pragnienie, szota densa tańców mała, dzisiaj melanż jutro mała.
Panie pośle, skoro dookoła jak okiem sięgnąć same pyszności, ser oczywiście, miody, napitki wszelkiego rodzaju, to oczywiście pana nie mogło tutaj zabraknąć znanego smakosza.
Znanego smakosza, pani redaktor, tak? No oczywiście nie ukrywam, że oczywiście lubię, lubię dobre rzeczy, lubię dobrze, dobrze zjeść. No i taka okazja jak Festiwal Sera w Dziećmorowicach, no nie mogło mnie zabraknąć. E, piękna pogoda, trzydzieści kilka stopni e, w słońcu, no i mnóstwo, mnóstwo pyszności. To wszystko jeszcze przede mną. E, rozpoczynam dzisiaj swoją wizytę, godzina czternasta, zaczynamy festiwal. Bardzo się cieszę, że są takie wydarzenia, że ludzie się mogą spotkać, zintegrować, pobawić, bo przecież o to chodzi, żeby dobrze spędzić czas, żeby ten czas spędzić w takiej atmosferze, też kultywując w pewnym sensie taką, w sensie taką tradycję kulinarną. To bardzo ważne.
Widać taki renesans i duże zainteresowanie produktami lokalnymi. Widać też pewną zmianę w świadomości mieszkańców, że Ma znaczenie to, co jemy, to ma znaczenie przede wszystkim dla naszego zdrowia, ale te produkty, które tutaj można dostać, są też po prostu bardzo wysokiej jakości i są owocami, można powiedzieć, pracy Dolnoślązaków. Są tutaj te plony rosną, tu są zbierane, a potem przygotowywane do spożycia przez przedsiębiorczych Dolnoślązaków. I to jest piękna rzecz z jednej strony, a z drugiej oczywiście musimy pamiętać o tym, że dzisiaj jest wtorek, a jesteśmy tutaj, bo jest dzień wolny, jest święto państwowe, jest święto Wojska Polskiego. Można powiedzieć, że tutaj łączymy pożyteczne, łączymy przyjemne z pożytecznym, czyli przyjemne, bo można spróbować bardzo ciekawych regionalnych, lokalnych produktów, posłuchać ciekawej muzyki, ale z drugiej strony możemy też promować te wartości, którymi na co dzień, według których na co dzień powinniśmy żyć, czyli miłość do ojczyzny i oczywiście polski mundur, do którego wszyscy powinniśmy mieć jak największy szacunek.
Wszystkich serdecznie zapraszamy do Dziećmorowic. Zabawa dopiero się rozpoczyna. A Festiwal Sera chyba już nie trzeba reklamować, bo on się reklamuje sam w sobie. To jest mega impreza na ziemi wałbrzyskiej.
piętnastego sierpnia każdy, kto chciał odpocząć, mógł mile spędzić czas nad zalewem przy karczmie, zajadając się pysznym serem i innymi smakołykami. A na koniec niespodzianka dla wszystkich wielbicieli disco polo, Piękni i Młodzi.
Panowie, piękni i młodzi, wielkie brawa!
Dobry wieczór, kochani, witamy wszystkich bardzo gorąco i serdecznie. Cześć! No słuchajcie, ja mam nadzieję, że macie naprawdę mnóstwo energii, bo my tej energii od was potrzebujemy. Na początek podnieście wszystkie dłonie w górę! Z tobą być, byś tulił mnie w ramiona, bym była tylko twoja, pragnieniem mym na zawsze jesteś ty. Zasypiać chcę przy tobie, bym w sercu poczuć ogień, co zrobić mam, by zawsze z tobą być. Lecisz płyną w moich żyłach, by ta noc się nie skończyła. Podaruj mi swój oddech namiętności, niech inne dziś zazdroszczą mi. Chcę, byś płynął w moich żyłach, po kawałku mnie odkrywał. Nie powstrzymuj się, jedynie tego pragnę. Dziś tego chcę, tego chcę. I wszystkie
Właśnie kończy się
kończy się
o nas film na czarno-białym tle. Z kim się dzisiaj bawisz, komplementy prawisz, kto podziwia ciało twe?